Cześć, witajcie. Dziś pokażę Wam prosty sposób na nagrywanie pulpitu w systemie macOS. System ten ma wbudowane narzędzie, które możecie uruchomić, naciskając jednocześnie klawisze Command, Shift i 5. Narzędzie to pozwala jednocześnie na tworzenie zrzutów ekranu, jak i nagrywanie pulpitu. Jedną z ważniejszych opcji jest pokazywanie kliknięć myszy. Poza tym program pozwala jeszcze na ustawienie kilku dodatkowych opcji, jak źródło dźwięku, lokalizacja pliku czy czas nagrywania. Możemy nagrywać zarówno fragment ekranu, jak i cały ekran. Nagrywanie rozpoczynamy przyciskiem Record lub w polskiej wersji Nagraj, a kończymy ikoną na górnej belce. Po chwili wygeneruje się plik z nagranym filmem, w moim przypadku zapisał się na pulpicie. Jednak do celów pokazowych przygotowałem dla Was bardziej skomplikowane nagranie. Jak widzicie, na tym nagraniu pulpitu odpalałem aplikację GIMP i po każdym kliknięciu myszą pojawia się mały okrąg pokazujący, że użyłem przycisku myszy. I to tyle w tym prostym tutorialu. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, pozostaw je w komentarzu. Daj mi znać, jeśli film Ci się podobał. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów ze świata IT, zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.